Dzisiaj zagramy oto w tą grę. Proszę do właśnie dużo słów, dużo łapek w górę. Tu chyba trzeba jak najwięcej iść do góry. A potem raczej to chyba zjedziemy. No miałem rację, zjedziemy. Ale się wywaliliśmy. No to chodźmy dalej. O, cię panie. Trzeba jeszcze, jeszcze więcej. Dopiero jest tak mało. Lecimy! Ale szybko. No, szybko nawet. Sklep jakiś. Ach. Mamy tu jakiś prezencik. sto złotych. To fajnie. To tutaj chodźmy. O wiele szybciej, o wiele dostajemy więcej pieniędzy. No. To będziemy coraz szybciej, ale coraz więcej tej baterii zużywamy. No to, to już spadamy. Lecimy jak szybko. A pięćdziesiąt złotych to dużo nawet dostaliśmy. Mieliśmy za pięćdziesiąt złotych, ale dostaliśmy aż dwieście złotych, widzowie. Otwieramy jajko. Kurczaczek. Otwieramy sobie kolejnego. Kurczak. My już więcej nie chcemy, bo już nas nie stać na więcej. Więc idziemy, ale powinno nas stać. No przecież na lepsze te. O, tu. A ile kaczuszka? trzysta złotych? To drogo tu nawet jest. I to bardzo. Po co oni robią tak drogo?
Naprawdę drogo jest. I lecimy. Jak szybko. Ale jak dużo tej baterii zużywam, strasznie dużo. Ciekawe, jak to się robi. Tu? Nie. No to już. Ale lagi, widzowie. Strasznie mocne lagi. Co mi się tu pokazało? Czy to naprawdę kosztuje aż tak dużo? osiemset złotych? Dużo. Powiem. A my powinniśmy mieć tę kaczuszkę. To gdzie my mamy naszą kaczuszkę? Powinniśmy mieć naszą kaczuszkę. Wyposaż. O, jest! Kaczuszka! O, jak z menu nam się pokazało. Dobra, to tutaj jakiś kolejny prezencik. A, pieniądze. No to idziemy. Musimy jak najwięcej pieniędzy uzbierać. I to dużo. No. Więc ten. Spadamy. I tym spadliśmy.
No. Kupujemy nowe. Teraz pudełko. A czemu nam to nie zaliczyło? Co nam się pokazało, widzowie? Czemu my właściwie to nie... Chcemy... Wchodzimy do sklepu, ale nam się nic nie pokazuje. Nie mamy nic. Nie mamy nic w sklepie. Inne ludzie już wykupili. No to co? Trzeba skorzystać z kaczuszki. No to korzystamy z niej jak najwięcej, żeby mieć dużo pieniędzy i żeby daleko polecieliśmy. No, to. To może teraz tam to zadziała, widzowie. Może teraz? Bo potem to nie wiem. Raczej. Teraz sobie zjedziemy. Ło, jak szybko nawet. Strasznie. Przepraszam za tak lagi. My mamy pudełeczko? Mamy! Po prostu wcześniej nam się nie pokazało. O nie, no to troszkę. Jakby wcześniej nam się pokazało, to by było fajnie. A nas stać jeszcze dwieście złotych musimy uzbierać. No to czekamy. Idziemy nazbierać. Więc więcej pieniędzy. Trzeba tych pieniędzy dużo. Oj, sorry. Ło, jak dużo go tu dostajemy, widzowie. Strasznie dużo je. I mamy prezencik. A ten. Sprawdźmy, czego my mamy. Nie my. Co tak się... Czemu my od razu mamy trzydzieści siedem tysięcy?
Jak nam się pojawiło? Że mamy trzydzieści siedem tysięcy. O ciebie. Jak to jest możliwe? Sorry za takie lagi. Ale tak szybko dostaliśmy te pieniądze. Widzowie. Za szybko je dostaliśmy. Musimy je wydać. Krawąż. Czemu nam się nie chce to zaliczyć? Nie. Dobra, to na dziś koniec odcinku. Koniec.